Volta Challenge. Trzy rundy rywalizacji, zarówno wirtualnej, jak i tej na żywo. W pierwszej zdobywacie punkt, jeżeli wygracie, tyle, że do pomocy będziecie mieć youtuberów. P L K Damian, który cię wspiera. Jaka jest wasza drużyna?
Rodzinka kropka P L K D.
Ciebie wspiera United.
Nie!
Zapraszamy.
Głupi hałas! Dobrze! That's the spirit! United Philip Players.
Runda numer dwa, gramy mecz na żywo, a runda numer trzy, czyli pojedynek w rzutach karnych.
Mamy już jeden zero, mamy już jeden zero.
Pamiętaj, żeby subskrybować kanał, wbijać do nich na Instagrama, no i śledzić, co z tego wszystkiego wyszło.
I kliknijcie mu dzwoneczek.
Cześć.
Chłopaki wybierają składy i rozpoczynamy pierwszy wirtualny pojedynek.
Nie no, bez,
Bez bramkarza.
Bez
gramy
Bez, bez,
bramkarza.
w Parlez-vous français?
bez. Keep it friendly, friendly już nie challenge.
Voulez-vous?
O, Liverpool.
Dobra, dobra, dobra. Eee, uuu.
Tu jest za czysto. E, ja bym w jakieś brudy poszedł.
To e, zmieniaj.
Ja chcę na parkingu.
Jestem niebieski, dobra.
A ja co jestem?
Ja jestem, czekaj,
Żółty, żółty masz znacznik.
Dobra, ja jestem żółty.
ja jestem czerwony, dobra.
Zobacz, jak na czas już grają.
Dobra.
O Jezu!
Strzelaj.
Dobra, dobra.
Jest! Na mnie.
Tak to się robi, ziom!
Nie ogarnęliśmy tego jak...
Bang!
Specja- specjalnie.
Wyłączonego pada miałem!
<laughs>
I teraz patrz na to!
Maven tylko...
Tak!
Yo! Let's go!
Bang!
Kto ich zatrzyma?
Może od nowa nagramy.
<laughs>
Nie, dobra, dobra, dobra. Nie, damy, dają, dają.
Pięknie, Jezu!
Czy ty to widziałeś? Czy ty to widziałeś?
Co?
Pod bramką grają.
Graj!
Nie!
Jest!
Dobra, niech mają jednego.
Niech
Wracamy, wracamy, wracamy.
Niech mają, niech mają.
mają jednego, niech mają jednego, jednego. No weź, weź, przejmij!
Jest! Let's go!
Dobrze!
Ja nie,
No co się dzieje?
Ja kocham tę grę!
nie zmieniam na to. Ile mam jeszcze czasu?
Najpierw jest strzał, strzał, strzał!
Dawaj.
Zero gry zespołowej u nich jest.
Tylko trenera, tylko trener się popisuje.
Tak.
Tak, ja to widzę.
A, o, zobacz, nie już.
Patrz, jeszcze na ciebie winę zrzucają.
Ty na sali jest lekarz?
Oj, strzelaj, strzelaj!
Nie.
Jest!
Tak!
Jest!
Ojej.
Już dobra.
O, o, o!
O nie, o nie, o nie. Nie, nie!
Nie!
Wow.
Kończysz!
Nie, nie, nie!
Cieszynkę. Chłopaki, no naprawdę, to jest, jest, jestem w szoku, naprawdę w szoku, jak sobie radzisz, Filip. Nie spodziewałem się tego, nie spodziewałem się tego.
A to nie jest tak, że Oskar gra tylko? A wy jest troszeczkę...
Ryzyko, zresztą teraz to on.
Dobrze, dobrze, brawo, brawo, Oskar, dobrze, dobrze.
Podaj, podaj, wiesz co zrobię, wiesz co zrobię.
Tak, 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 rób to, rób to!
Nie, nie!
Nie!
Strzał, strzał, strzał.
Jej.
Tak jest!
Jest!
Let's go!
Tak to się robi, ziom!
Dawaj, nie!
Nie, nie!
Nie!
Roztykane. To jest to. Nie!
Nie! Broń!
Nie! Widziałeś, co tu się stało? Ale miał całą tą
Tak jest!
Dobre!
nogą.
Nie! Nie! O Jezu.
Daj, nie daj, nie
Złota
Jezus.
daj.
bramka, ale
Złota
Co tu się dzieje?
słuchaj,
bramka, czekajcie.
Ło!
O kurde.
przygotowałem cię do tego.
Tak, <laughs> to prawda, to, to prawda. Ja jestem przygotowany na złotą bramkę, ja już to grałem.
Okej.
Lecimy!
Lecimy.
Jezu.
<laughs> Nie tak, to nie miało tak wyglądać.
Spokój, spokój. Słuchaj, gramy dobry futbol.
Jestem!
Tak jest! Wow! Come on!
Gramy dobry
Wow!
Tak!
futbol!
Ależ dziadek Filip z wujkiem Unitedem pokazali Państwu, jak to się
A, dzieciaczki.
A teraz, a teraz Krzychu,
robi.
Bez szans, panowie byliście.
jeszcze raz.
Słuchaj, gramy dobry futbol. Gramy dobry futbol.
Gramy co?
Dobry futbol.
Już teraz jesteśmy.
Bo skuteczny, kolego, bo skuteczny.
To musiało się tak stać, nie można tak mówić.
O.
Ale to jest dla mnie najpiękniejszy prezent na moje trzydzieste piąte urodziny, jakie, jaki tylko mogłem dostać, naprawdę.
E, ja stąd idę, po prostu, wychodzę.
Piękna rzecz. Eee, od dzisiaj nowa ksywa profesor. Ty teraz na boisku możesz pokazać dopiero, na co cię stać. Że teraz jesteś podwójnie zmotywowany.
Nie.
Ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, panie i panowie, zaczynamy start!
Jest!
Wow!
Wow!
O!
Ale rzucił!
Brawo!
Trafiłem, trafiłem!
Uważaj, bo golona u niego.
Crazy. So you making the dance, you ain't lazy. Yeah, go, go, go crazy. Go crazy.
Dawaj, wstawaj!
Go crazy. Go, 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 go crazy.
Dobrze.
Brawo!
Hey, hey, baby, go crazy. Go, go, go crazy. Crazy.
Wow! Dobrze. Wow!
Nawet nie wiedziałem, że tak umiem.
Ja. Ja ale dobra, widziałem to.
Co to było? Kung Fu Panda!
Co to było?
Brawo!
Szybka piła, mordo.
Aha.
O nie.
No jak tam wrażenia po pierwszej połowie? Przyznam szczerze, małe boisko, ale jednak ten czas trochę nas wykończył.
No nie, w ogóle. No ale jak ty gościu robisz takie przewrotki, to, to my się spinamy tutaj, żeby pobiegać chwilę chociaż.
A to. Dziękuję. Przypadkowo.
No.
To co, wchodzimy na drugą połowę, tak?
Po, nie, poczekaj, czekaj, kolego. Druga połowa jest na moich zasadach, bo podejrzewałem, że... Proszę bardzo, trzymaj. Że możemy mieć małe szanse. To są twoje, to jest twój nowy rekwizyt, to są twoje kalosze.
Ale potrzebujemy zawodników.
Panowie! Panie Kalosz!
Powiedział do mnie panie Kalosz.
Challenge. Sprawdzimy nowy rekwizyt Krzycha, bo jeszcze nie mamy siły, żeby wejść na drugą połowę. I zobaczymy, czy trafi tym w poprzeczkę. Proszę bardzo, z linii w poprzeczkę. Turbo Krzych.
Twoja kolej. Chcesz, mogę ci dać te samostrzelające buty.
Nie lubię, nie, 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 dobra, nie, nie, spróbuję tymi.
Proszę bardzo. Ja myślę, że też dasz radę. Proszę. Gramy!
Jedziesz, Krzychu, jedziesz!
Oj, nie ma czucia! Nie ma czucia w tych butach.
Ale za to jak będę cię kopał w nogi, to nie będziesz czuł też.
Dobrze. Dobrze! Nie ma faulu, nie ma faulu, nie udawaj, nie udawaj tam! Dawaj, nie udawaj! Udawałeś, udawałeś!
Now, we're starting the movement, join the crowd. It's something new that I'm pointing out.
Ależ on fruwa w tych kaloszach.
So shout along if you dig the vibe and feel the heartbeat, cause it's alive.
To mu dał challenge, naprawdę. Jest, gra jeszcze lepiej niż poprzednio.
Circulate the party all across the globe. And if you don't wanna rock, then you got to go, man. I don't wanna be unnecessarily mean, but I need all of your commitment when we tear up the scene.
O, duży but, duża blokada.
A, nerwy, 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 nerwy.
Laga i do...
Now and get ready to yell when I break it down.
Dobrze, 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 dobrze.
Jestem!
Come along when we carry the load to every road in country code.
No nie!
Say,
Oh, yeah!
I wanna hear you say it.
O nie! Jaka me...
Pięć!
Cristiano, dawaj!
Wag your tail and raise your hand. Get out of control when they play the jam. No time to be proper and act polite. We're gonna rip this joint in half tonight.
Oj, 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 oj.
Whatever race any
<laughs>
Słuchaj, z szacunku do rywala bardzo zmęczonego, proszę odpuścić sobie takie żarty.
a little melody and a whole lot of rhythm. They're packed in the spot and we got to get them. It's job one when we're up in the bringing them home.
No nie!
So come along as we carry the
Ja chciałbym powiedzieć, że tak naprawdę największym zwycięzcą i wygranym jestem tutaj ja. Moja drużyna wygrywa w sposób... Ale kolego, kolego!
Jest!
Nie, to musi być fair play, tak? To był komentarz. E, moja drużyna wygrywa i w wolcie wirtualnej, i w wolcie prawdziwej.
Volta Football! Jest!
A ja, proszę bardzo, suchutki, suchutki i pachnący.
Nie wiedziałem, że moje pierwsze pięć minut z Krzysiem Golonką będzie tak ciężkie.
Dobrze, dobrze.
Czyli co? Gramy.
Strzelaj w zęby! Dobra, dawaj, dawaj.
Uwaga.
Ja tego nie widziałem.
Zobaczysz na YouTubie.
Gramy!
Jest! Nie no, w ogóle to jest jakaś masakra.
Ua!
Tu było! Damian! Ten na tango się zapisał. Jest!
Dziękuję bardzo.
Brawo!
Dziękuję ci bardzo.
Naprawdę bar- bardzo chciałbym podziękować za tak doskonałą reprezentację. Ja się czuję, jak ja bym sam to rozegrał, a przynajmniej psychicznie, tak mentalnie.
Chyba mam zawał.
E, no, jedno jest pewne, obory jak do tej pory nie ma.
Rezultat już, Filipie, znamy. Jako że gramy do trzech, a dwa punkty już są po naszej stronie, ale...
Ale może honorowo jeszcze by coś chłopaki zarobili?
O, tym razem powiedziałeś, że dasz radę uderzyć. Rzut karny.
A spróbuję, no. Mamo, nie patrz na to.
I can feel it in my bones. I can feel you get weaker. You can hear it in my tones.
A, dobre, patrzy tam, gdzie nie strzeli.
And I can see the way you flex. Uh, Every drop I wanna savor. And if I tell you what's next,
This is how we do it.
O, jest!
O! Ho, ho, ho! Rozgryzłem mniej więcej tę drużynę.
Tak?
E, siada im psychika kompletnie.
Wcale nie!
Zobacz, jak mu siada, zobacz, jak mu siada, widzisz to?
O! Ale powiem ci, że naprawdę piękna interwencja, ale nic się nie uderzyłeś, tak?
O.
O Jezu!
Nice.
Ha!
Oskar!
Pięknie!
Oskar!
Decydujący.
Wszystko w twoich nogach, Oskar. I Damian, wszystko w twoich również.
O Boże. Powiem tak, gdyby można było brzuchem strzelać, byśmy wygrali.
Damian!
Jest dobry futbol, są dobre emocje.
Strzelacie złoty gol, to pierwszy.
Strzelec.
Znaczy, boję się, że tak, przywali mi w prawe albo lewe jajo, to po pierwsze.
Za te wszystkie teksty dzisiaj.
Czego?
Za te wszystkie teksty.
Jest szansa, że nie trafi po prostu w bramkę. Nie, no najbardziej o jaja się po prostu boję, no tak mówiąc wprost.
O, Usain Bolt z rodzinki.
Obroni!
To się nie dzieje, słuchajcie, to, to się nie dzieje, no.
Nice!
Ale prosił, żeby nie dawać mu forów, tak? Prosił.
Zostań, zostań tutaj, zostań tutaj. Skończmy to.
Jest!
Dziękuję bardzo. Mi casa, su casa.
Dziękujemy, Adamie, ale...
I wiecie, co w liście pożegnalnym napiszę.
Dziękuję, Krzysztofie.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję chłopaki za grę, dziękuję Damian.
Dziękuję bardzo. E, jeśli chcecie zobaczyć, jak zostaję e-sportowcem, wchodźcie na kanał Wchodzę w to.
Byliście naprawdę niesamowici. Tak jest, wbijajcie na sociale do Adama, do Filipa, do Uniteda i do Damiana, no i do mnie również.
Przepraszam za to okaleczenie. Przepraszam.
Ja ci ręki nie podam już, sorry.
Ależ to było dobre dzisiaj! Ale wspaniałe, naprawdę, ja się tak cieszę.
I to by było na tyle dzisiejszego Volta Challenge. Poznaliśmy zwycięstwo, dziękuję i gratulacje jednocześnie chłopaki.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Dzięki.
United, kawał dobrej roboty, dziękuję bardzo Krzychu, ale również naszym wspaniałym przeciwnikom.
Tak jest. Piękna historia.
Starali się, robili co mogli, tak?
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
I uwaga!
Przyjemność. Przyjemność.
Przygotowaliśmy dla Was specjalne nagrody. Zwycięzca Volta Challenge, statuetka dla Ciebie, statuetka dla Ciebie.
Wow! Dziękuję bardzo. Czekaj,
Na
Ścisk dłoni.
czekaj, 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 ale ja tu jeszcze coś mam.
pamiątkę.
Proszę bardzo.
Gdzie ty to miałeś?
No gdzie to miałeś? Tam nie dowiaduj. E, no, y, bo też przecież byłeś w naszej drużynie. Pięknie dziękuję za wsparcie. Kawał dobrej roboty.
Bardzo, bardzo dziękuję. Pamiętajcie, żeby wbijać na kanały i Instagramy chłopaków, a my widzimy się już w kolejnym odcinku.